Zakład Zieleni Miejskiej w Gnieźnie podsumował zbiory miodu w swojej pasiece. Pszczoły znów pobiły rekord, bo miodu jest nieco więcej niż przed rokiem.
To już trzeci sezon, także cieszymy się, kolejny sezon, trzeci sezon. Od dwóch lat mamy już pięć uli, wcześniej zakładaliśmy pasiekę jako cztery ule. Myślę, że bardzo dobry sezon, bo sto trzydzieści pięć kilogramów miodu to więcej niż w zeszłym roku. Myślę, że do, dobry rok, trochę deszczowy, trochę słoneczny, ale też one sobie tutaj stoją w pięknym takim i w cieniu, i w słońcu, także pięknie wychodzą i, i te, ten miód nam dają. No i pięknie latają, zapylają przede wszystkim. Jeżeli chodzi o sam miód, no to jest to miód wielokwiatowy, jest to trochę miód mniszkowy, bo dużo tutaj mnisz, mniszek, mniszek w parku miejskim, mniszek tutaj na terenie siedziby e, oraz akacje. Robinia akacjowa, która też pięknie właśnie kwitnie tutaj w okolicy, więc jest to miód wielokwiatowy.
Celem jest uzyskanie jak najlepszych cech owadów.
Ja myślę, że dzięki tym ulom i dzięki tym pszczołom podnosimy, podnosimy świadomość mieszkańców, że warto po prostu i oswajamy przede wszystkim mieszkańców z obecnością uli w centrum miasta, bo wydaje mi się, że na, na samym początku obawialiśmy się tego, jak mieszkańcy zareagują, bo w końcu przy bardzo ruchliwej ulicy mamy wystawione cztery ule, teraz już pięć, ale już wiemy, że po tych latach absolutnie nic złego tutaj się nie dzieje. Myślę, że, że mieszkańcy przychodzą, podglądają za płotu, bo widać wszystko tutaj z ulicy, że te ule stoją, są bezpieczne. Miód jest przekazywany do Urzędu Miejskiego tutaj jako taki gadżet reklamowy, także też mieszkańcy przy różnych okazjach go mogą otrzymać i skosztować. Także wydaje mi się, że wszystko na plus, nie widzę żadnych minusów, nie ma.
Pszczoły czeka teraz zimowanie. Jest to okres niełatwy i najbardziej wcale nie są straszne niskie temperatury, ale wstrząsy docierające z ulicy oraz wilgoć wynikająca z bliskości parku miejskiego.
Pasieka nasza to jest pięć uli. Pięć uli. No w chwili obecnej one zosta-, dostały takie lekarstwo na Varroa destruktor, jest z tego co pszczelarz tutaj opowiadał, tak żeby po prostu zostały zaleczone. Jeden, jedna matka była słabsza, została wymieniona, także gdzieś tutaj pod tym względem cztery pozostałe są, tutaj tu się nic nie zmieniało, także jeden z tych uli gdzieś tam gorzej zafunkcjonował, ale zostały podmienione, także to wszystko gdzieś tu pięknie funkcjonuje.
W ulach na terenie Zieleńca Miejskiego zamieszkuje około trzy i pół tysiąca pszczół.